Pani Ewelina Chmiel?
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam.
To pani kilka tygodni temu wysłała mi ten list, prawda?
Tak. Jestem chora i zostało mi niewiele czasu. Pomyślałam, że powinnaś wiedzieć.
Jak doszło do pomyłki. Rozumiem, że to był przypadek. Bez żartów. Chyba nie zrobiła pani tego specjalnie.
Powiem pani całą prawdę, jeśli jest pani pewna, że chce ją usłyszeć.
Oczywiście, że jestem pewna.
To była decyzja pani biologicznego ojca.
Słucham?
Przyszedł do dyżurki, zaproponował pieniądze. Naprawdę ogromne pieniądze. Miałam problemy finansowe, bo akurat rozwodziłam się z mężem.
Chwila. Nie kumam. Wiktor Pietrzyk zaproponował pani pieniądze, żeby oddała pani mi innej rodzinie?
Tak było.
To bez sensu! Po co miałby zrobić coś takiego?
Nie wiem, nie pytałam go o powód. Wzięłam gotówkę i zrobiłam swoje. Próbowałam o wszystkim zapomnieć. Obiecałam mu też, że nigdy nikomu nie powiem. Ale miałam wyrzuty sumienia.
No nie dziwię się, że pani miała. To było chore, jest pani nienormalna. Jak pani mogła potem patrzeć w lustro?
Nie mogłam.